Od dziecka była Katarzyną, nigdy Kasią, Kasiunią, Kasieńką czy Kasiulkiem. W domu nauczyła się ciszy szybciej niż alfabetu. Ciszy, która nie była spokojem, lecz ostrożnością. Każdy krok miał swój dźwięk, każde słowo swój ciężar. Drzwi zamykały się głośniej niż powinny, a spojrzenia ważyły więcej niż zdania. Miłość była nagrodą, nie darem. Pochwała rzadkim świętem. Błąd grzechem, który należało odpokutować wstydem i milczeniem. Dorastała więc wyprostowana jak żołnierz, ale w środku zgięta jak trzcina na wietrze. Nauczyła się być grzeczna, nieszczęśliwa, skuteczna, nieczująca. Gdy płakała, słyszała: nie przesadzaj. Gdy się bała, weź się w garść. Gdy była zmęczona, inni mają gorzej. Z czasem przestała płakać i przestała się przyznawać do strachu. A potem nie wiedziała, co właściwie czuje. Emocje zamieniły się w niewyraźne cienie. W dorosłym życiu wciąż stała na baczność. Pracowała ponad siły, przepraszała za istnienie. Brała na siebie cudze obowiązki, by zasłużyć na miejsce przy stole świata. W relacjach wybierała ludzi chłodnych i wymagających, bo chłód był jej znajomy, a surowość dawała złudne poczucie bezpieczeństwa. Gdy ktoś okazywał czułość, nie ufała. Wydawała jej się podejrzana. Najtrudniejsze było to, że głos surowego domu przeniosła ze sobą. Mieszkał teraz w jej głowie. Krytykował, poprawiał, zawstydzał. Nawet gdy była sama, nawet gdy nikt nie patrzył. Pewnego dnia zobaczyła w parku dziecko, które przewróciło się i rozpłakało. Matka uklękła przy nim, przytuliła je bez pytań, bez ocen. Tylko była. Coś w niej pękło. Zrozumiała nagle, że całe życie czekała, aż ktoś uklęknie przy niej. Tego wieczoru po raz pierwszy spróbowała zrobić to sama. Usiadła na łóżku, objęła ramiona, jakby obejmowała małą dziewczynkę i pozwoliła sobie zapłakać. Nie ze słabości, lecz z ulgi. Surowe wychowanie uczy posłuszeństwa, ale często krzywi serce. A dorosłość zaczyna się wtedy, gdy człowiek sam daje sobie to, czego nigdy nie dostał.